No i witamy się, kochani, z terenu dzisiaj. Taki, mam nadzieję, że będzie w miarę, chociaż Gracja ma jakieś zaburzenia sterowności. I zobaczymy, <laughs> bo już mi pokazywała, że coś jej się nie podoba. No ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle. No właśnie, bo ona tylko myśli, żeby wpieprzyć jakąś gałązkę. Kamerę trzymam w ręce, bo mi odpada ten mój wywietrznik tutaj. Teraz mnie Gracja na lonży pociągła i po prostu mi odpadł. Coś mam nie tak z kamerą, więc mam nadzieję, że będzie nagrywać, ale ciężko mi tak w ręce <laughs> trzymać. Zobaczymy, jak to pójdzie. O.
Są emocje.
Są emocje, bo ja Gracji nie lonżowałam, a ona zawsze bez taka sprężyna.
A Izala też czuję, że jest taka sprężyna.
No. A Gracji nie lonżowałam, bo już tak mi się po prostu nie chciało, bo byśmy nigdy nie wyjechali. A zawsze bez lonży ona jest taka, coś tam kombinuje. Mamy ze sobą Tractiva, w razie czego, czyli GPS-a, żeby przy okazji odpukać jakiś rozstań z koniem, nam nie uciekły za daleko, a przynajmniej żebyśmy po prostu je mogli znaleźć, bo to tak jak wiecie, jak szukanie swojego telefonu działa, czyli po prostu, że widać na mapie ten lokalizator, nie? Gdzie się aktualnie znajduje. Powiem wam, że ciężko się nagrywa z ręki, bo one się tak rwą do przodu, że nie mogę utrzymać.
Biegane.
No, to nie był dobry pomysł bez tej lonży.
Nie jest tak źle.
No, Gracja ma takie jakieś zapędy, żeby się do przodu galopować.
Nerwowe.
Ale teraz idziemy w stronę stajni, więc może dlatego. Ale już mi się uwiesza na wędzidle i nie mogę jej puścić, bo mi zaraz...
Odepnie wrotki.
No, dokładnie.
O!
O Jezus!
Izala też. Ona chce tego.
Boże, masakra po prostu. Tak to jest, jak się jeździ raz na ruski rok i potem te konie mają za dużo.
Cela też chce odpiąć. Puścić hamulec.
No ale to jest dopiero ile my jedziemy? 5 minut, może 10. Więc one po prostu na razie mają za dużo w tyłkach. Gracja też w ogóle myśli, że idzie do stajni, bo akurat w tą stronę jedziemy. O, proszę, proszę. Tu jedną ręką kierować. O, nie ma jak. Aha. No. Dobrze. O, ale się...
Sorry.
Co to ma być? Incela?
Czy ona teraz ucieka przed
Nie, właśnie. No nie, bo masz normalnie wodzę. Raczej napięte. Co, małpo? Jezus Maria, normalnie. Ja już jestem cała mokra. A jeszcze nie zdążyliśmy nic zrobić tak naprawdę.
galopu, to się trochę boję.
No ja się też trochę boję, ale pojedziemy pod górkę, więc myślę, że będzie ok. No więc przypominam o łapce w górze i o subskrypcji kanału, bo to nam da do zrozumienia, że mamy częściej nagrywać filmy i w ogóle, że chcecie oglądać. No i nie będę już was zanudzać, po prostu będziemy nagrywać, myślę, że sam galop, żeby nie było tak nudno, bo ze samego stępa czy kusa, no to nikt nie będzie chciał oglądać, to nie wiadomo. Także widzimy się w galopie. Mam nadzieję, że nie zgubię kamery, nie? <laughs> Bo pamiętajcie, że trzymają w ręce. No jedź, jedź, galop. Ok. <laughs> No i tak to jest nagrywać w ręce. No, podjeżdżaj. Tak. Dobrze. <laughs> Trochę mamy górek tutaj i powoli. Powoli. Nie szybko. Powoli idziemy. Tak. Do tyłu się odchylaj. Dobrze.
Nie wyprzedzaj! Nie wyprzedzaj!
Trzymam, spokojnie.
Ła, dostępa, dostępa! Dostępa! O! O! Jezu Chryste, gracja, no stój! O Boże, kochany.
Fucking shit. Go!
Trzymaj, trzymaj!
Iha! Czekaj, to jesteś grzeczna.
Tak.
To jest to! Przepraszam, nie wiecie,
O, o, za ogon. Za ogon. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
spokojnie, trzymam.
Jezus, jak ona sapie. Biorę do ręki wodzę, uwaga.
<laughs> Tak, ja myślałem, że my jedziemy tam, a my pojechaliśmy w prawo.
Proste.
O, kupa jakaś.
Gdzie? O no. Jezus, jak ona sapie w ogóle. Ale wiecie, Incela ma rurera, czyli tutaj właśnie tam ma przewężenie takie w tchawicy i po prostu tam to mocno faluje i wydaje takie dźwięki.
Normalnie konie sportowe z takim czymś mają operację wstawienia takiego specjalnego implantu, ale no to nie jest koń sportowy. I to, że ona ma jeszcze brak kondycji, to już w ogóle. Więc normalnie to ona jak chodzi więcej, to mniej sapie, no nie? Nagraj jak ja jestem, bo mnie nigdy nie widać. <laughs> Więc na naszej grubej dupie, jak to powiedziała kiedyś jakaś pani w lesie. Kto to widział koń z taką grubą dupą?
No. <laughs> Dokładnie.
No autentycznie ktoś nam tak powiedział, nie? To była taka jakaś, no, z dwoma psami i te psy by nas zeżarły prawie w tym lesie.
Pocisnęli ją. Nawiedzona kobieta.
Ojej. Ja jestem cała mokra, nie wiem jak wy. <laughs>
<laughs> To kiepski żart, jak ktoś jest z Dolnego Śląska.
No. Jezus, właśnie, przepraszam. Nie chciałam, to nie o to mi chodziło.
What was that?
Ojej. No to sarenka tam biegnie, ale już nie. O, druga. No Jezus, Gracja, nie biegnij za nimi. No jest nasz dąb. On już jest bardzo stary, ten dąb. O, patrzcie. O Boże, jaki dąb. Sprawdzam, jak wyglądam. <laughs> Ale pewnie jestem cała czerwona. <laughs> No, nie, a ja jestem cała mokra, oczywiście spocona, nie?
Ja się nawet nie spociłem. Emocje.
Naprawdę. Co?
To emocje.
No, emocje i cukrzyca moja. No ale tak się zastanawiam, ale chyba już będziemy wracać, nie? Bo po takim czasie nie ma co ich tak męczyć.
No, po takim czasie.
Trochę się pobiegały.
Co jeszcze chciała?
No nic, bo myślałam, żeby tam na łąkę podjechać, ale to już nie dzisiaj najwyżej. Gracja to jest gołąb tylko.
Gołąb!
Gołąb!
Uważaj!
O! Poleciał.
Wow!
Co?
No ona się potyka.
No, ta idzie jak pijany zając. No, Gracja. Jezu Chryste. O Jezus Maria. Za ogon. Za ogon. No nie. No gdzie po tym polu, głupku?
Noga ze skrzynienia wypadła. Kurwa.
No to stójmy. No. Konie, masz już?
No.
Konie w emocjach, my w emocjach, wszyscy w emocjach. I za ogonem. Tak. Nie wyprzedzaj, nie wyprzedzaj. O Boże, Gracja do tyłu, Jezus.
Ramię w ramię popłyniemy razem. To jest to, słuchajcie.
Nie, no nie wyprzedzaj mnie.
To jest to!
Dobra. Ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Tak. Dobrze. Tu, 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 tu. Prosto. Masz. Ten końcu. O, żaba! Nie, bo żabę zdepnie! O, no już.
Ja nie widziałem nic do końca.
Taka malutka była. Ja aż się popłakałam. Ale to <laughs> przez wiatr. O, ten, jak to się mówi, że <laughs> łzy pod górę, ale to nie w tym przypadku akurat. Bo to są takie...
Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, żebyśmy wiedzieli, że zależy wam na tym, na kolejnych odcinkach, na tym, żebyśmy to dla was robili. I co? I do zobaczenia w następnym.
Oj, czekaj, bo dziadek tam idzie. <laughs> Żeby się nie wystraszył nas.
<laughs> Dziadek się nie może nadziwić chyba, że tu jest coś postawione. Także wjedziemy sobie na działeczkę. Jeszcze się chwilę występować. O, kupiliśmy sobie nowy stołek w ogóle do wsiadania, bo tamten nam się połamał. O. No dobra, to widzimy się w kolejnym filmie. Racja. I hop. Dobrze. Chodź, chodź, nie schylaj się.